O, i tak to wygląda takie stanowisko. Zapalam światło. Więc szybkie jakieś tematy są tutaj ogarniane, robione. Tutaj alternator został z Peugeotiny wyjęty. A tak to wygląda spod spodu. Świateło jest. Także taki dzisiaj szyb-, szybki odcineczek. Nie będzie nic niestety z mechaniki, bo nie mieliśmy na to czasu, ale w następnym tygodniu coś wrzucę.
I don't wanna waste a minute. Don't have any plans, wing it. If you got a glass, fill it. Cause I need it now. Money is a in it. I don't wanna think about it. So if you know the song, sing it. Cause I need it now. Take me to a place where the music's loud. I don't wanna think right now. Flashing lights running through the crowd. I don't ever wanna stop. So let's get out, let's get out. I got money in my pocket and I'm about to f***ing drop it with you now, with you now. Tear the roof off every building. I know I'll be spending millions with you. Just tell me what you wanna do. So let's get out, let's get out. I got money in my pocket and I'm about to spend it all.
Prawa strona, lewa strona, osobne dałem zapalanie po to, żeby nie marnować prądu. No i co, żółta farba trochę mnie poniosło, więc tak kolorowo. E, nie mamy dużych wymagań, drzwi nieobrobione, ściana nieobrobiona, bo zaraz ktoś napisze, że o Jezus Maria, zrobił stanowisko, a jest kiepsko bardzo. Także tak to wygląda. To patrz na to. Tutaj też jest nieobrobione, a tutaj jest cegiełka, którą można się wywrócić. Więc co, zabieramy te elementy z kanału. Kanał jest spoko, trochę głowa wystaje, ale damy radę. No i co? No i ogólnie robiliśmy już tu ze cztery samochody, takie szybkie akcje, dlatego ten, te, te, ta posadzka jest cała brudna. Żadna wylewka nie była tutaj, nie wylewaliśmy nic, żadnej wylewki nie dawaliśmy, jeszcze tutaj jakieś kamyczki pomalowane, więc wygląda to jak wygląda, ale jest dobrze, naprawdę jest dobrze, więc tutaj mamy taki regał pierdoły, które musieliśmy umieścić w środku. E, mamy jeszcze jeden magazynek, ale się nie pomieściło, więc jest spoko. Kompresor to idzie na zewnątrz, wypad e, i co? I wózek pasuje, zresztą ten wózek idzie gdzie indziej, bo zamówiłem paletę, e, żeby uzbroić te stanowisko. Zaraz ją rozpakujemy razem.
No i ogólnie tak to wygląda. Jeszcze na górę pójdzie e, dodatkowe dwa światła, bo jednak światło się przyda. Na dechy leżą po tamtej stronie, więc nie wiem, ile to ma. To ma ze trzydzieści pięć metrów pomieszczenie, coś takiego będzie pewnie miało, więc jest spoko. A tutaj jeszcze schodki żółte schną, a tam jakieś pogawędki. No ale tak to ogólnie wygląda, więc zależało mi, żeby to było przejściowe. Przejście jest, dalej jest ciepło, drzwi nieobrobione, nieważne. Dobra, to co, rozpakowujemy, e, jeszcze powieszę na górę światła i można wjeżdżać pełną gębą, że tak to powiem. Opla, opla, opla. Powiem wam, że żółty kolor jest fajny. Ja żółty kolor lubię. Na pewno będzie mi się milej tutaj pracować. I tak, kartkę ściągnę, co zamówiłem. Mm, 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 mm. Dobra, zrywamy to i rozpakowujemy. Zobaczymy, co wziąłem. W zasadzie pamiętam, ale zobaczycie, jak wyposażę te stanowisko, żeby było praktycznie wszystko pod ręką, żeby nie, lać, nie latać od pomieszczenia do pomieszczenia. Na pewno zawsze czegoś będzie brakowało, ale to taki startowy jest pakiecik.
It's too late, I know now. I'm giving in, I can't back down. And you're so hot, your web I'm caught. Just one more night, tell me to stop. Although I know we must come to an end. I tell myself I'm okay, but I know that I shouldn't pretend. I'ma do it anyway, gonna beat up, want your bad love. I'ma let my hair down now, wanna get down to my favorite sound.
Tak, taki wózeczek to jest bardzo dobra sprawa. Klucze wszystkie macie na miejscu. Te się wysypały, za mocno to zdjąłem. Niestety siły nie mam już tyle, więc wszystkie klucze potrzebne są. Zaraz to sobie uporządkuję. A tu pusto pewnie. No i jeszcze dolna jest pusta. Można sobie... A to co to jest? Aha, zamki dodatkowe. Jakby się zepsuły, to mamy do otwierania. Jeszcze się nie zepsuły do tej pory, bo tych wózków to trochę mam. I na hali tam są, więc spełniają swoją funkcję. Kurde, ja tak chodzę i zaraz wpadnę do tego kanału i No i koniec filmów będzie tutaj. E, żabkę wziąłem, dlatego że pierwotnie miał być e, podnośnik e, kanałowy, no ale jest problem z tym podnośnikiem. To znaczy problemu w zasadzie nie ma. Problem jest z tym, że na zewnątrz muszę zrobić porządek ze względu na to, że nie mogę się złamać w tej części. Jak dojeżdżam, więc jak powywalam opony z tamtej części, to wtedy będzie podnośnik i będę mógł się łamać. Póki co jak wjeżdżamy samochodem, kładziemy dechy i lawirujemy tutaj, więc podnośnik z czasem. Póki co wziąłem taki dwie tony. No, jatowski. Tutaj mamy przewód rolkę. No to pewnie wiecie, jak ona wygląda, nawet na zdjęciu widać też swoją funkcję spełnia. Są tutaj. O, nie zwinęli, nie zwinęli. No, tutaj mamy uszczelkę założoną i też pracujemy nad tym samochodem. Ogólnie y, głowica, słuchajcie, jest pęknięta. Jest pęknięta głowica. Jest pęknięta na wydechu. Jest pęknięta na wydechu. Tutaj leje nam się e, podsysa wody. Więc tak, przyjechała, została sprawdzona. Klient, e, klient chce zrobić sobie, klient zakupił nową, a my teraz osadzamy uszczelniacze zaworowe na nią. E, I tak to wygląda. Dobra, jedziemy dalej z rozpieczętowaniem. I tak jak mówię, wziąłem najpotrzebniejsze rzeczy, czyli, czyli patrzymy dalej. Co mam? O. No i tak, i taką przystawkę magnetyczną. O! Przystawkę, zaraz się skaleczę. To jest kubełek na śmieci do wózka, także on będzie obok. Po prostu go się daje tu i jest porządeczek. Tutaj mamy przyssaweczkę magnetyczną na pistolety, na pneumaty. Tutaj mamy wkrętarkę. Bardzo dobra rzecz, słuchajcie, ta wkrętarka to jest szybkość działania, szybkość pracy, a poza tym tyle razy była mokra w wodzie i jej się nic nie stało. O dziwo. No jakieś pierdoły, latarki. No i dobra, i tutaj mamy różnego rodzaju pierdoły, jak widzicie. Pneumaty. Opla. Pneumata też wziąłem. I tak to wygląda. Mały i duży. Także wszystko będzie w stanowisku. Ja to rozpieczętowuję jeszcze ze stołu dół.
I feel something going strong, stronger. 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 Feel something going strong, stronger.